Co tu się dzieje?
Pakujemy części do waszych pojazdów, abyście mogli bezpiecznie dotrzeć na święta.
Właśnie takich świąt i Nowego Roku życzymy Wam wszystkim. Spokojnych, bezpiecznych i radosnych.
Spędzonych w miłej, rodzinnej atmosferze, pełnej miłości, wybaczenia i pokoju.
Niech Mikołaj, święty Mikołaj, obdaruje was wymarzonymi prezentami. A w nowym roku życzę spełnienia waszych profesjonalnych, jak i prywatnych marzeń.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!